Jeżeli ty na swoim koncie w Fortnite chciałbyś mieć tyle fałdolców, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tyle chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym m.in. porozmawiamy sobie na temat nowej aktualizacji, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat rzeczy, przez którą możecie stracić swoje konto w Fortnite i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Więc na samym początku to co zawsze, czyli mapka na expa. Wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik. No i tylko przypomnę, że żeby dostawać więcej expa na takowych mapkach, musicie na samym początku odczekać od 10 do 15 minut i wtedy dostaniecie o wiele więcej tego expa. No i na samym początku jeszcze tylko tak powiem, że nadal jestem przeziębiony, także mój głos troszeczkę dalej będzie średni w tym materiale, ale no tak czy siak przedstawię wam, gdzie znajdują się tutaj wszystkie przyciski. Więc na samym początku po wejściu na takową mapę idziemy sobie do tutaj przycisków wspierania, idziemy sobie tutaj na górę i tutaj powinniśmy mieć właśnie AFK Expa, także oczywiście go sobie klikamy i powinniśmy zacząć dostawać normalnie expa. Teraz, moi drodzy, idziemy sobie tutaj do Rifta i w tym oto momencie mamy tutaj coś takiego, czyli taką można by powiedzieć, że roślinkę. No i generalnie no to obok tej roślinki, a bardziej to w sumie na tej roślince budujemy następującą rzecz, czyli coś takiego i teraz jeszcze coś takiego trzy razy, czyli raz, następnie tutaj jeszcze dwa i w tym oto momencie po raz właśnie jeszcze trzeci i tutaj tańczymy sobie dowolną emotkę, jesteśmy w takim oto miejscu. Tutaj, moi drodzy, idziemy sobie dokładnie do tego oto domku, który znajduje się na samym końcu, czyli do tego tutaj o czegoś. Wchodzimy sobie tutaj do środka i tutaj koło tej kasy mamy przycisk z expem, także go sobie oczywiście klikamy. No i tak jak widzicie, zaczynam dostawać teraz o wiele więcej expa. Teraz, moi drodzy, oczywiście musimy sobie wejść tutaj jeszcze raz i idziemy sobie dokładnie w to samo miejsce, czyli idziemy tutaj, tańczymy dowolną emotkę i jesteśmy dokładnie w tym oto miejscu. Następnie musimy udać się dokładnie tutaj, czyli na samą górę tego oto domku i tutaj budujemy, moi drodzy, 6 właśnie podłóg do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie budujemy jedną podłogę i tutaj budujemy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery oraz 5 i na samym końcu mamy przycisk S expem, także go sobie oczywiście klikamy i tak jak widzicie, teraz powinienem dostać jeszcze więcej expa. Teraz, moi drodzy, udajemy się do ostatniego przycisku, więc wchodzimy sobie znowu w Rifta i musimy pójść koło dokładnie bunkru, który otwiera się za 30 minut, czyli dokładnie do tego, który znajduje się tutaj. I generalnie idziemy sobie do właśnie tej oto roślinki. Tutaj budujemy sobie 6 do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, 5 oraz 6 i następnie stawiamy jedną podłogę i na samym końcu mamy przycisk Room, także go sobie klikamy. Jesteśmy w czymś takim i idziemy sobie tutaj właśnie na samą górę, więc najlepiej użyć sobie tutaj tego oto czegoś i teraz jesteśmy od razu na samej górze. No i generalnie, moi drodzy, no to tutaj dokładnie obok tego UFO sobie właśnie tutaj schodzimy, dokładnie w tym oto miejscu i w tej oto dziurze powinniśmy mieć właśnie ostatni przycisk z expem, także go sobie oczywiście klikamy. No i tak jak widzicie, po raz kolejny dostałem naprawdę całkiem sporo expa.
No i tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o tą mapkę. Tutaj jeszcze ten exp się nabija. Myślę, że do 30 tysięcy chyba doleci, ale też, o, no dobra, ponad 30 tysięcy, także naprawdę, naprawdę nieźle. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do nowości ze świata Fortnite i na samym początku mamy nową aktualizację, która w grze pojawi się już dzisiaj i będzie to aktualizacja oznaczona jako 23.40. No i oczywiście w tej aktualizacji zostanie wprowadzonych naprawdę wiele rzeczy. No i teraz wam powiem rzeczy, których właśnie możemy się spodziewać po tej dzisiejszej aktualizacji. No i też postaram wam się po prostu nagrać jeszcze drugi materiał, właśnie jak już ta aktualizacja się pojawi. Także na samym początku mamy nowe skiny, co myślę, że jest raczej pewne. Jednym z takowych skinów będzie walentynkowy skin, o którym właśnie gracze dostali powiadomienie, a bardziej no to w sumie twórcy, i ten skin będzie się nazywał Folii. No i generalnie, moi drodzy, no to ma być generalnie cały ten skin. Przy okazji ma być plecak, kilof, jak i również malowanie i ten skin ma się pojawić już dzisiaj w sklepie, także no generalnie jak wy widzicie ten materiał, to skin ten już powinien być w grze, no ale oczywiście w update'cie zostanie pewnie dodanych jeszcze więcej tych skinów. Generalnie otrzymamy nowe rozszerzenia rzeczywistości, czyli oczywiście nowe perki. Poza tym wszystkim, no to otrzymamy pewnie pierwsze spojrzenie na ekipę, która będzie w nadchodzącym miesiącu, czyli w marcu. Generalnie no to możemy otrzymać właśnie nowy przedmiot i tutaj mamy na przykład taki przedmiot jak wyrzutnia świetlików, bądź też item zwany Power Guitar. Przy okazji no to powinien się w sklepie z przedmiotami pojawić taki pakiet, w którym będziemy mieli po prostu stopnie do wbijania, w sensie będziemy sobie mogli naprawdę w łatwy sposób wbić expa. Otrzymamy również nowe wyzwania tygodnia, jak i również pewnie otrzymamy jakieś informacje na temat tego, co zostanie odbanowane w następnym tygodniu, tak jak między innymi mieliśmy odbanowanie na przykład przedmiotu Slurp Juice, no to również otrzymamy informacje na ten temat w tym update'cie. Przy okazji, moi drodzy, no to do skarbca zostaną przeniesione przedmioty z Dragon Balla, czyli po prostu już ich na wyspie nie zobaczymy, no i na pewno pojawi się w grze jeszcze więcej rzeczy. Możliwe, że zostaną włączone właśnie wyzwania Most Wanted, czyli coś, co miało się już w sumie pojawić i ma się jeszcze pojawić w tym sezonie. Wraz z wyzwaniami Most Wanted między innymi w grze mają się pojawić nowi bossowie, NPC, jak i przy okazji mają się pojawić również, że tak powiem, te wszystkie wyzwania, w ramach których będziemy mogli zdobyć jakieś właśnie nagrody. Poza tym wszystkim to możemy się spodziewać również czegoś walentynkowego, ponieważ na dzień, jak wy widzicie ten materiał, to po prostu, że tak powiem, ogólnie są już walentynki, także no zazwyczaj co roku coś otrzymywaliśmy, więc myślę, że w tym roku również coś otrzymamy. No i generalnie, moi drodzy, no to teraz przechodzimy sobie do głównego tematu tego materiału, a najdokładniej dość ciekawej opcji, która może wam usunąć konto w Fortnite. Nie wiem, czy słyszeliście, ale raczej tak.
Że ostatnio pojawiła się kolaboracja Fortnite'a z tak zwanym Post Party. No i generalnie w ramach tej kolaboracji możecie między innymi zdobyć darmowe malowanie, jak i również graffiti, poprzez po prostu zainstalowanie aplikacji Post Party na wasz telefon, później połączenie właśnie tego z waszym kontem na Epiku i ogólnie wszystko pięknie, gdyby nie to, że możecie również, że tak powiem, usunąć wasze konto przez właśnie tą aplikację. No i generalnie no to też niektórzy gracze mogą pomyśleć, że chodzi tutaj o normalnie usunięcie konta w aplikacji Post Party, czyli po prostu konta tej aplikacji, a chodzi tutaj o usunięcie konta Epic Games. Także generalnie po zainstalowaniu tej aplikacji będziecie tam mieli właśnie parę ciekawych opcji, jak i również będzie opcja Delete Account. No i generalnie gdy sobie klikniemy w to, zostaniemy przeniesieni na stronę, gdzie normalnie możecie usunąć konto. Także naprawdę uważajcie, ponieważ nie chodzi tutaj o usunięcie żadnego konta, na przykład, nie wiem, tej całej aplikacji czy czegokolwiek, tylko chodzi tutaj o usunięcie konta Epic Games, czyli po prostu waszego konta, gdzie macie Fortnite'a, więc jeżeli to wszystko klikniecie, to wtedy wasze konto zostanie niestety, ale usunięte. Więc właśnie, moi drodzy, dlatego was o tym informuję, żebyście po prostu jak na przykład będziecie sobie już, że tak powiem, robili wszystko to w tej aplikacji Postparty, to żebyście przypadkowo nie usunęli swojego konta, bo no wiadomo, raczej nikt by tego nie chciał i Epic Games naprawdę to zrobiło i troszeczkę tego, no można by powiedzieć, że nie przemyśleli, no bo generalnie dużo osób już, że tak powiem, się dało na to złapać, także dlatego ten materiał powstaje, żebyście wy po prostu się na to nie złapali, jak właśnie będziecie sobie to wszystko odbierali. Także no tak to mniej więcej wygląda. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Dzisiaj się też chyba, z tego co wiem, to pojawi drugi odcinek, oczywiście po nowej aktualizacji, także no nie mam absolutnie pojęcia, bo tak jak słyszycie, to mam troszeczkę chore gardło, jestem troszeczkę przeziębiony, ale tak czy siak wydaje mi się, że jeszcze drugi materiał się dla was pojawi, także myślę, że całkiem fajnie. I oczywiście w tym drugim materiale przedstawię wam wszystko, co zostanie dodane w tej nowej aktualizacji, także możecie jak najbardziej czekać. No i dzisiaj właśnie to po prostu będą raczej dwa filmy, także myślę, że naprawdę całkiem spoko. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo i dziękuję wam za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby nie usunąć sobie przypadkiem konta na Epiku, no bo może się to dla was skończyć troszeczkę słabo. No i też przedstawiłem wam mniej więcej to, co może zostać dodane w tym najbliższym update'cie. No i co? Widzimy się oczywiście w następnych materiałach, a bardziej no to w sumie w następnym materiale, który się pojawi już dzisiaj.